Siemaneczko, jeśli tak jak ja zarabiasz na n8n albo planujesz zarabiać, no to to jest ważny film dla Ciebie. I chciałem się odnieść do filmu, który zniknął z internetu, ponieważ Daniel nagrał 2 dni temu film i został on udostępniony na kilku grupach, bo śledzę codziennie branżowe newsy, grupy związane z n8n i od wielu, wielu miesięcy bardzo się angażuję w zdobywanie wiedzy na ten temat i wdrażanie u klientów automatyzacji. Więc od razu widziałem ten film i zauważyłem, że w kilku społecznościach był on udostępniony i między innymi u mnie. Co ciekawe, ten film zniknął. Teraz jak się przygotowywałem i te wszystkie otwarte karty to nie jest przypadek, bo robiłem po prostu research, no to odświeżyłem i patrzę, że nie ma tego filmu w czeluściach internetu. Natomiast chciałem się do tego odnieść, bo myślę, że dużo ludzi mnie będzie pytało. No i tak jak tutaj Krzysztof napisał, że tu tylko tak zostawi i poleca kanał Daniela. I myślisz, że znalazłeś idealne darmowe narzędzie do budowania automatyzacji dla swoich klientów, a co jeśli ci powiem, że to darmowe rozwiązanie ma ukryty cennik? Więc już tutaj rozkminiamy, że jest ukryty cennik i może mnie to kosztować 50 tysięcy dolarów rocznie. Potężna kwota, na tyle potężna, że jak już zacząłem działać, to lepiej, żebym zrezygnował, zanim cokolwiek zarobię i mnie dojadą. No i n8n po cichu zmieniło cennik. I to jest koniec refleksji Krzysztofa. Pomimo, że film jest cały tutaj opisany i Daniel, co ci pokażę, dobrze punktuje pewne rzeczy, no to na przykład dużo jest zajawek takich, że nikt o tym nie mówi i właśnie tak jak od Krzysztofa tutaj nie mamy pojęcia o czymś, co się kryje tam i ogólnie to tylko tak tu Krzysiu zostawi, nie? Dziękujemy, Krzysiu, że tak to zostawiłeś. Ja postanowiłem, że tak tego nie zostawię, ponieważ zarówno ja, jak i moje ziomeczki będą chcieli zarabiać na n8n i warto, żeby wiedzieli, co mogą, a co nie. I ja zrobiłem bardzo głęboki research z oczywiście AI, więc dotarłem do źródeł i powiem Ci w tym filmie, co wolno, a czego nie wolno, <laughs> więc lecimy z tematem. Przypomniał mi się taki, wiecie, z kurczę, chłopaki nie płaczą? Nie, z Killera.
A co wolno, jak nic nie wolno?
Już zupełnie poważnie. W tym filmie porozmawiamy sobie o rodzajach licencji i o tym, czy możemy zarabiać na automatyzacjach. No bo umówmy się, że zdecydowana większość, którzy oglądają ten film, gdyby zarabiała 20 tysięcy na wdrażanie automatyzacji, byłoby spoko. I uważam, że do tego momentu i do takich podobnych cyfr można spokojnie dojść na darmowej licencji, a na jeszcze większe kwoty również można zrobić na darmowej licencji i pokażę Ci właśnie jak. Dobra, to lecimy konkretnie. Więc ja rozpocząłem research od Perplexity Powiększę Ci, żebyś tutaj widział dobrze. No i wrzuciłem sobie transkrypt Daniela. Natomiast tego filmu nie ma już w internecie, więc nie wiem, czy Daniel by chciał, żebym go pokazywał, więc nie pokazuję. W sensie cały transkrypt. Natomiast zapytałem, czy to prawda, co ten ziomek mówi w filmie, nie? No i tak wygląda analiza. Zrobiłem ją w Perplexity. Ona jest dosyć długa, natomiast odniesiemy się do konkretów i do najważniejszych zmian, które dotyczą naszych biznesów. Zmiany w sierpniu są rzeczywiste. Wprowadził istotne modyfikacje n8n, no i tutaj link do tego właśnie. I plan Enterprise rzeczywiście kosztuje 800 euro, natomiast nas to nie interesuje. No i tutaj mamy pierwszą ważną informację, że Sustainable Use License, czyli licencja na zrównoważone użytkowanie, jest obowiązująca od marca 2022 roku i ja nawet powiedziałem w jednym z pierwszych filmów, że to jest open source, ale to nie jest open source już od 3 lat i dzięki temu mamy konkretną licencję, która ma konkretne określenia. No i tutaj jest bardzo konkretnie to opisane. Pokażę Ci jeszcze lepsze opracowanie niż tutaj. Natomiast używać n8n do celów komercyjnych przez zewnętrznych użytkowników zabrania, to Ci rozjaśnię, nie przejmuj się, hostowania n8n i pobierania opłat za dostęp do n8n, czyli to jest trochę tak jak hosting współdzielony, który jest dla jednego WordPressa, a na przykład chcemy tam mieć pełno WordPressów swoich klientów i niby można to mieć, ale to jest niebezpieczne i niezgodne z dobrymi praktykami, to tutaj jest to niezgodne z licencją. No i przede wszystkim usuwanie marki n8n. Natomiast do tego dojdziemy. Potwierdzenie kosztów dla użytkowników, czyli tutaj jest ziomek, któremu się podniosły opłaty i ja mam ten wątek wypisany tutaj, bo tutaj są jeszcze alternatywy w tym filmie, no i też Daniel mówi, że to jest niemiecka firma, która będzie egzekwowała tą licencję albo nie będzie. No i teraz, że to nie jest jakiś urząd, który będzie to robił opieszale. No okej. Więc tutaj chciałbym się po prostu odnieść do konkretów i odszukać te linki, które mam dla Ciebie przygotowane, więc tutaj mamy na przykład informację założyciela i to, że są nowe ceny i mamy bardzo ciekawy wątek. Ja Ci podlinkuję te wszystkie wątki oczywiście w opisie, natomiast nie wrzucę Ci całego tego Perplexity, no bo tu jest transkrypcja filmu, a nie wiem, czy Daniel by chciał, żeby ona ujrzała światło dzienne. No i tutaj są ogólnie narzekania i propsy. No i tutaj jest pierwszy ziomek i pierwszy problem, czyli ktoś płaci za self-hosted, czyli ma swoje instancje, czyli zainstalował na swoim VPS-ie, no i ma około 1 milion wywołań miesięcznie, więc tak nawet sporo. No i będzie płacił za wywołania, bo to się zmieniło w cenniku i to jest najważniejsze. Natomiast to dotyczy osób, które mają cennik biznes albo enterprise. Pokażę Ci jeszcze za chwilkę różnicę i tu jest bardzo dużo różnych opcji, który przeciętny zjadacz chleba nie potrzebuje. I my, którzy wdrażamy automatyzację nawet dla klientów, co już jest wyższym poziomem niż automatyzowanie swojego biznesu, też absolutnie nie musimy się martwić tymi cennikami i ten film jest między innymi po to, żeby Ciebie uspokoić, no bo ja zobaczyłem te właśnie filmy i sygnały i bardzo się w to wgłębiłem, bo dużą przyszłość wiążę z n8n, więc dla mnie to jest ważne, jak go używać i dla mnie, dla mojego biznesu, ale też dla biznesu moich klientów i oczywiście do wszystkiego za chwilę dojdziemy. Natomiast chcę Ci powiedzieć, że to dotyczy tych dwóch najwyższych planów i te wszystkie wypowiedzi dotyczą tych planów biznesowych. No i tutaj ziomek fajnie powiedział, że rozumie, że za oprogramowanie trzeba płacić i że model jest taki, że on chce się podzielić swoim zyskiem, natomiast dla niego niezrozumiałe jest to, no i ja poniekąd również go rozumiem, że i tak płaci za infrastrukturę swoją, a jeszcze musi płacić dodatkowo za wywołania na jego infrastrukturze, bo to się zmieniło najbardziej w tym cenniku, nie? I no tak to bywa w momencie, gdy ktoś ma biznes oparty głównie na jednym narzędziu, który jest z prywatnej firmy, no to przypomina Wam się na pewno case, jeśli nie znacie, to sprawdźcie sobie, jakie problemy miała firma Brand24 w momencie, gdy Facebook odciął im API, nie? Więc tutaj rozumiem, że tu jest duży problem i jak Wam podlinkuję, to tutaj sobie poczytacie, no to ziomek dosyć mądrze się wypowiada, no bo faktycznie ma spory problem, jeśli chce działać w takim modelu, jak działa do tej pory. Natomiast my chcemy się skupić na tym, co my możemy robić i tutaj jest odpowiedź, która jest 2 miesiące temu.
więc dosyć świeża i tutaj jest bardzo fajnie to wszystko wytłumaczone. Ja też mam dla Ciebie prezentację po polsku przygotowaną, więc zaraz do niej dojdziemy, ale tutaj jest najważniejsze, co możesz robić. Ja też w ogóle w swojej społeczności od razu odpisałem, czyli 2 dni temu, tak jak się pojawił ten post. Też widziałem i zrobiłem research na ten temat, bo już 2 dni temu go zrobiłem, teraz jeszcze troszkę, żeby się przygotować do filmu bardziej, więc w dużym podsumowaniu. Świadczenie usług konsultingowych, czyli budowanie workflow, tworzenie custom features i kod, który wykonujemy przez n8n, to wszystko jako konsulting możemy robić. Konfiguracja i utrzymanie na serwerze klienta i to jest kluczowa, kluczowa rzecz. Tworzenie workflow, konfiguracja, utrzymanie, gdy klient ma własną instancję, czyli po prostu instalujesz VPS-a u klienta i on nie ma tego u ciebie, nie płaci ci za SaaS, czyli ty robisz z n8n SaaS-a i ktoś płaci ci za dostęp do niego, to nie można tak robić. Nie możesz działać w white label na tych najniższych pakietach, czyli zastępować n8n swoim logo i nie możesz hostować automatyzacji dla Twoich klientów i brać za to opłaty abonamentowe. No i nie można mieć jednego konta dla wielu klientów. Nawet ciężko byłoby to zrobić w momencie, gdy nie mamy tego podziału właśnie na adminów i użytkowników. No więc kluczowe dla nas jest to, że nie hostujemy automatyzacji dla klientów na swoich VPS-ach, jeśli chcemy być turbo zgodni z licencją. No i to, co jeszcze tutaj znalazłem ciekawego, to właśnie jest powielenie tego, co Ci powiedziałem. Do tego nie możesz udawać, że to jest Twoje oprogramowanie i sprzedawać do tego abonamentów. No i tutaj dalej wchodzimy w Enterprise License. No i tu jest właśnie licencja do tego, żeby zrobić SaaS-a na swoim n8n. No i tutaj mamy możliwość kierowania oferty do naszych klientów i możemy mieć na przykład 100 klientów, którzy są na naszej instancji. No i tutaj chodzi właśnie o te wywołania, że cała imba jest o to, że płacimy od wywołań. No i tutaj mamy jeszcze wyższą licencję w tym momencie i tutaj mamy jeszcze więcej integracji i możemy sobie pozwolić na więcej opcji. Natomiast, tak jak powiedziałem już któryś raz, w większości z nas to zdecydowanie nie dotyczy. Najważniejsza informacja jest, że robimy automatyzację na serwerze klienta. Jeszcze poprosiłem Perplexity o głęboki research, jeśli chodzi o wypowiedzi właścicieli, więc tutaj mamy wywiad, jeśli chodzi o ziomka, który założył, czyli Jan Oberhauser. Mamy YouTube, no i tutaj mówił o właśnie open source, więc ja ci to wszystko podlinkuję i jeśli chcesz się wgłębiać w temat, to myślę, że możesz się tutaj przeklikać po tych źródłach. Tutaj o budowaniu społeczności, ale w 2021 roku ja chciałem potem, jak zobaczysz aktualne rzeczy, tutaj jest ziomek, bo poprosiłem też o dokumentowanie, czy ktoś miał w związku z tym jakieś problemy, czy kogoś ścigali i tak dalej. No to raczej piszą ziomeczki o szokach cenowych, o obawach przed karami prawnymi, albo właśnie o tym, żeby musieli podnieść koszty. No ale jest też ciekawa opcja, bo jest właśnie petycja. Jeśli sobie klikniemy w Reddita, no to tutaj się dzieje ta petycja, a z kolei jeśli sobie klikniemy pod tą petycją w link, to tu jest bardzo długa dyskusja, którą możesz sobie prześledzić albo streścić z jakimś LLM-em, więc możesz tutaj się wgłębić jak najbardziej. Tutaj mamy informację, że no n8n wybuchło ostatnio tak pozytywnie, bardzo duży wzrost i dzięki temu myślę, że nie będą mocno skupiali się na tym, żeby ograniczać użytkowników, aczkolwiek jestem ciekawy, jak ta petycja pójdzie. No i tak kończąc, tutaj mam jeszcze o tym, jakie są oficjalne dane finansowe, no to wiadomo, że n8n urósł, jak zarabiać, no to wiadomo, że Perplexity może nam napisać wszystko, jeśli chcesz zarabiać na n8n i w ogóle rozwijać się razem z nami, to wbijaj do naszej społeczności, bo tam ja pokazuję od kuchni, jak buduję właśnie biznes, w którym wdrażam automatyzację dla klientów. Tu jest bardzo ciekawa żyła złota, czyli to trochę o mnie, bo dlaczego WordPress i n8n to żyła złota. I tu jest akurat ziomka artykuł z LinkedIn, bo sobie kliknąłem. No natomiast ja o tym mówię na kanale, bo wdrażamy WordPress nie jako stronę wizytówkę, tylko jako cały system, który robi dla klienta robotę i potem dokładamy kolejne klocki automatyzacji, żeby to się rozpędzało, a WordPress jest już gdzieś tam w tle, ale jako centralny model, więc tu już nie ma nic takiego godnego uwagi. Wszystko, co Ci wcześniej powiedziałem, to tutaj jest napisane i jeśli chodzi o źródła, no to wszystko Ci podałem i masz tutaj gdzieś w opisie. Jeszcze poprosiłem o źródła, żeby znaleźć Podobne do tej wypowiedzi, więc mam oficjalne stanowisko, co jest dozwolone, a co nie, bo tu ziomek napisał wprost, że nie działa zgodnie z licencją. I self-host n8n in my own server i jego klienci nie mają dostępu do platformy. No i tu ziomek mu po prostu napisał konkretnie, co ma zrobić. Także tak to wygląda. Myślę, że nie ma dużej imby i że dużo osób o tym nie mówi, no bo to nie jest temat dla zdecydowanej większości osób. Dlatego wdrażaj automatyzację, jeśli się tego dopiero uczysz, no to ja przygotowałem serię, w której dzielę się między innymi takimi narzędziami, które tutaj wyskoczyło AI Agent do budowania workflow. Bardzo ciekawe narzędzie, dzisiaj je odkryłem, więc będę Ci o tym też opowiadał. Ono się pojawia właśnie, jak jestem na n8n tak nagle, bo mam taką wtyczkę do Chrome. No to taka ciekawostka, inne ciekawostki na kanale, więc jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to subskrybuj, a tu Ci się pokazuje moja seria o n8n. No i wbijaj koniecznie do naszej społeczności. Rób biznes na automatyzacjach. Będzie dobrze i zgodnie z licencją. Elo.